Czy Jarosław Kaczyński był tak dobry, czy wy byliście tacy słabi w piątek?
Jarosław Kaczyński przyszedł do ludzi nieprzygotowanych do przesłuchiwania Jarosława Kaczyńskiego, nieprzygotowanych obiektywnie.
A mówi pan o sobie?
Nie, ja zwracałem uwagę mojemu koleżeństwu i zresztą mam dosyć dobre opinie i bardzo wiele osób mówiło, że wycisnąłem z tego przesłuchania ile się dało. Przeczytałem wszystkie dokumenty, które mieliśmy, które otrzymaliśmy jako komisja przed tym przesłuchaniem i uważam, i to mówiłem od początku, mówiłem zanim się ta katastrofa wydarzyła, że Jarosław Kaczyński powinien być słuchany, jeżeli nie na końcu, to jako jeden z ostatnich w sytuacji, w której mamy dużo więcej dokumentów i informacji na temat systemu Pegasus, ale też w ogóle na temat inwigilacji, bo to nie jest komisja tylko o Pegasusie. To nie jest komisja o tym, że podsłuchiwano rodzinę Brejzów, jak niektórzy by chcieli i na tym małym, krótkim wątku chcieliby się skupić. To jest komisja o prawach obywatelskich i ogólnie podsłuchiwaniu Polaków w trakcie ostatnich 8 lat.
Może to nie będzie problem, bo będzie kolejne przesłuchanie prezesa Kaczyńskiego. Już jest zapowiedź.
Będzie zdecydowanie, ale ono powinno mieć miejsce po tym, jak my przesłuchamy wielu innych świadków, bo nawet podczas tego przesłuchania Jarosław Kaczyński powiedział rzeczy, o których my już wiemy, że obiektywnie nie mają pokrycia w rzeczywistości.
O czym pan myśli? O czym pan mówi?
Myślę, że był wprowadzany w błąd co do tego, że Pegasus był wykorzystywany względem osób, które szpiegowały Polskę i Polaków. Tak, bardzo ogólnie powiem.
Ale wprowadzany w błąd, czy okłamywany przez...
Ja wprost zapytałem go, skąd on miał tą wiedzę, a on powiedział, że od ministrów Wąsika i Kamińskiego.
No właśnie, powiedział pan,
Więc jeżeli okaże się, że nie było takich przypadków, czy prawie w ogóle nie było, a jemu ktoś mówił, że to był system kupiony do szpiegów i ciężkich przestępców, no to ktoś mu powiedział nieprawdę.
czyli prezes Kaczyński okaże się naiwniakiem?
Ja nie powiem, że on jest naiwniakiem, ale z całą pewnością nowe technologie, nie tylko z uwagi na jego wiek 75 lat, to nie jest jego mocna strona. Okazało się z przesłuchania eksperta, który wystąpił przed Jarosławem Kaczyńskim, że Jarosław Kaczyński był wprowadzany w błąd i innych wprowadzał w błąd, pokazując swoją starą Nokię, mówiąc, że takich telefonów trzeba używać, że one są bezpieczne. To jest nieprawda. System Pegasus słuchał starej Nokii pana prezesa, więc pytanie jest, czy on czasem nie był również...
Ale sądzi pan, że, przepraszam, ktoś podsłuchiwał prezesa Kaczyńskiego?
Nie wiem, ale chciałbym zobaczyć, jak wyglądały procedury dotyczące przechowywania wszystkich danych, wszystkich osób przesłuchiwanych i rejestrowania każdej osoby, ponieważ już która była podsłuchiwana, ponieważ już podczas tego przesłuchania zadałem pytanie o ewidentnie nielegalne podsłuchy. Zapytałem Jarosława Kaczyńskiego o podsłuch w biurze prezesa Obajtka. Jeżeli Obajtek był podsłuchiwany w 2018 roku, a mamy nagranie jego rozmowy z redaktorem Nisztorem i ani on, ani Nisztor nie powiedzieli, że to jest fake, że takiej rozmowy nie było, że to jest wymyślone, wytworzone w jakiejś sztucznej inteligencji, zresztą bardzo realistyczna rozmowa, i się okazuje, że minęło od tego zdarzenia z 18 roku 6 lat, Danielowi Obajtkowi nie postawiono zarzutów, nie ma sprawy w sądzie, więc po zakończeniu operacji, podsłuchiwania kogokolwiek, niezwłocznie trzeba zniszczyć te materiały i sporządzić raport.
Dlaczego ich nie zniszczono?
Nie zniszczono, tylko śmigają po dziennikarzach, to jest pierwsze. Ktoś może powiedzieć, moim zdaniem i zgodnie z moją wiedzą, osoby, które pracowały w pionie bezpieczeństwa grupy Orlen, które są związane z panem ministrem Kamińskim, które przez jego zostały zarekomendowane i wskazane.
A kto je przekazuje dziennikarzom?
I to jest wojna wewnętrzna w obrębie samego PiSu.
Chce pan powiedzieć, że minister Kamiński miał swoich ludzi w otoczeniu prezesa Obajtka i to oni mu zainstalowali tę pluskwę?
Przypomnijmy, on miał, ale to było jasne, politycy czy szefowie spółek Skarbu Państwa, w większości strategicznych spółek Skarbu Państwa, ich szefowie bezpieczeństwa, pionów bezpieczeństwa, czyli ci, którzy <laughs> mieli pilnować, żeby oni nie byli podsłuchiwani, żeby nie spotykali się z nieodpowiednimi ludźmi, żeby dać im zabezpieczenie i komfort, żeby mogli pracować również na dokumentach niejawnych. Ci ludzie co do zasady byli wskazywani przez całych 8 lat przez pana ministra Kamińskiego i osoby z jego otoczenia.
A jest pan przekonany, czy jest pan pewien?
Jestem pewien, że w tym przypadku tak było.
Tak?
Tak. I to wiedzą wszyscy zainteresowani.
Dobrze.
Pan prezes Kaczyński też to wie i dlatego powiedział po moich pytaniach, że dałem mu do myślenia, bo jeżeli z jednej strony Mariusz Kamiński, Maciej Wąsik mają startować w wyborach do Parlamentu Europejskiego, z drugiej strony ma kandydować Daniel Obajtek, no to ktoś tu kogoś chce wyciąć z list wyborczych i to jest brutalna wojna wewnętrzna, która szkodzić ma całej ich formacji, która wynika z tego, że ktoś kogoś podsłuchał i używa tych materiałów. Na pewno nie były to osoby prywatne, na pewno wszyscy wiemy, że biuro Orlenu to jest najbezpieczniejsza spółka w Polsce. W żadnej spółce w Polsce i w Europie Środkowej nie pracuje tylu byłych oficerów służb w stanie spoczynku, co w Orlenie. To bardzo różnych służb i służb skarbowych, bo to jest wielki płatnik i niestety bardzo prawdziwe.
Bardzo ciekawe rzeczy pan opowiada. Dobrze, a wracając jeszcze do działalności państwa Komisji Śledczej, czy pani przewodnicząca zdała test, zdała egzamin? Czy myślicie o zmianie szefowej komisji?
Nie chciałbym tego publicznie komentować. To jest decyzja rządzącej koalicji, kto będzie szefem komisji.
Podobno były takie pomysły, ale już się z tego wycofano, żeby wymienić szefa.
Nie będę tego komentował, bo tylko sobie popsuję z panią przewodniczącą relacje, a ja i tak jestem tutaj przedstawicielem mniejszości, jestem tego świadom.
To może zapytam inaczej.
Decyzja polityczna, że pani Magdalena Sroka jest przewodniczącą, to była decyzja, która zapadła w obrębie ich koalicji.
Dała radę czy nie dała?
Ja uważam, że ona nie podjęła samodzielnie tej decyzji, że ma słuchać Kaczyńskiego, że była na nią presja, żeby przed wyborami go spróbować przeczołgać, a się okazało, że wobec braku dokumentów, faktów doświadczony polityk Jarosław Kaczyński przeczołgał dużą część komisji.
Czyli w momencie, kiedy prezes nie złożył całego przyrzeczenia, trzeba było skończyć przesłuchanie?
Ja bym tak zrobił. Ja bym tak zrobił i wnioskowałem o opinię prawników. Uważam, że to była rozmowa towarzyska, która nie ma wagi prawnej. To jest tak, jakby ktoś w sądzie miał zeznawać po tym, jak nie złożył ślubowania na wstępie, albo jak ktoś chciałby być posłem, a nie wygłosił roty ślubowania poselskiego. Jarosław Kaczyński powiedział i powiedział, dlaczego nie złoży i można się z tymi argumentami zgadzać, bądź nie, za chwilę będzie to oceniane przez sąd, ale słuchać kogoś, kto nie złożył roty ślubowania, to jest bez sensu. Trzeba było złożyć wniosek o karę, wyznaczyć dosyć pilny kolejny termin, jak to robiły inne komisje śledcze i
Rozumiem, że wtedy prezes dostałby konkretne zwolnienie od premiera i wszystko byłoby okej.
wystąpić o zwolnienie do premiera, żeby mógł mówić o rzeczach tajnych i ściśle tajnych.
Dobrze.
No to będę zdziwiło mnie, bo on w pewnym momencie powiedział, że nawet gdyby dostał takie zwolnienie, to o tym i o tym to by nam nie powiedział. To też mnie zadziwiło i nie ciągnąłem tego wątku, bo to jest bardzo ciekawy wątek do przodu. Jak już dostanie to zwolnienie, to zobaczymy, bo on wtedy będzie musiał mówić o wszystkim, jak dostanie to zwolnienie. On miał takie wypowiedzi, ale nawet jakbym dostał zwolnienie, to o tym akurat bym wam nie powiedział. I to mnie wprawiło trochę w osłupienie. Mówię, okej, a ciekawe, jak się z tego wybrnie, ale będziemy mieć czas, żeby zadać to pytanie.
A co z tymi pogróżkami, które pan wtedy w piątek otrzymał?
Dostałem groźbę śmierci, zresztą dostała ją moim zdaniem również pani przewodnicząca, której nazwisko w mailach, które do mnie trafiły, przekręcano i ja publikowałem zresztą w mieście, no generalnie, że ja i ta wrona, wiadomo, że chodzi o panią przewodniczącą Srokę oczywiście, że będzie po nas i żebym się szykował.
Co tam było napisane?
Ja złożyłem zawiadomienie na policję. Dzisiaj wysłałem również pismo do marszałka Hołowni, że zaistniała taka sytuacja. Jasne, że pisze to jakiś człowiek niezrównoważony, ale nikt normalny nie zabił Pawła Adamowicza, nikt normalny nie zabił Piotra Rośka w biurze Prawa i Sprawiedliwości w Łodzi. W ogóle zabójstw politycznych zrównoważeni normalni ludzie nie robią i to nienormalni ludzie wysyłają pogróżki. Ja jestem...
Naprawdę się pan boi?
Ja jestem mężem i ojcem piątki dzieci i ja muszę być odpowiedzialny za moją rodzinę. Gdyby w polskiej polityce nie było zabójstw politycznych, a były co najmniej dwa, które ja pamiętam bardzo spektakularne i bardzo niespodziewane i bardzo tragiczne, to jest normalne, że powinienem i ja zareagować, i państwo polskie zareagować.